Jak corocznie wymiana opon z zimowych na letnie, ponieważ jeżdżę naprzemiennie i kolejny rok posłużą nam Firemaxy FM601. To już będzie w 2019 kupywałem, mamy 224, czyli będzie już piąty sezon się rozpoczynał dla tych opon. Także co roku około 5000 km na nich robię. Także możecie sobie policzyć, ile to tam wyszło, a w moich odcinkach wszystko pokazane. I do ogranicznika zmierzę. Mamy, ostatnio źle tam zmierzyłem, ale tutaj mamy trochę ponad 5 mm do ogranicznika. No, ogranicznik wiadomo, jakieś tam 2 mm, więc mamy jakąś siódemkę. Zmierzymy to rzeczywiście. No, czyli mamy 7 mm, nie licząc ogranicznika, 5 mm do ogranicznika, także jeszcze trochę zużywalności, ale to jest tylna opona, a przednia trochę bardziej się zużyła, więc nieco gorzej to wygląda. Sprawdzimy jak. Też jest 5 mm, czyli nie jest tak źle. Może w jakimś innym miejscu do ogranicznika tu. W samym środku mierzę. Do ogranicznika mamy 4 mm, czyli plus ogranicznik, no to jeszcze 2. Liczymy 6 mm samego bieżnika bez ogranicznika. Gdzieś w jakimś innym punkcie wszystko się zgadza, równomierne zużycie 6 mm. Sam stan opony tutaj, jeśli chodzi o tą gorszą, czyli przednią zużycie, jak widzicie, jak to wygląda. Nie ma tu jakichś spękań, nic się nie dzieje. Z opon można powiedzieć, jestem zadowolony, pomimo że to typowa chińszczyzna. I tylna opona o wiele lepiej tu wygląda bieżnik, pomimo że różnica jest milimetra na bieżniku, więc nie jest dużo, ale jest jeszcze spoko, więc myślę, że jeszcze sezon spokojnie polatają, jak nie więcej, zrobiły sporo kilometrów i to w trudnych warunkach, bo jechaliśmy z nimi sobie po Chorwacji, więc tam opony dostały mocno w kość, ponieważ asfalt rozgrzany. Tak to wyglądało, że było bardzo gorąco, wtedy zużywalność powinna być większa, aczkolwiek jak widzicie jest spoko. Tutaj macie odcinek, w którym jest nasza wyprawa. Zobaczcie sobie, obejrzyjcie i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!